Dzień dobry, proszę Państwa. Marzena Żurawicka.
Krzysztof Polak.
Ja zacznę może tak nietypowo, nie będę prezentował tutaj jeszcze tematu prezentacji. Ja mam takie pytanie do Państwa. Czym różnią się dwie okładki tej samej książki? Ja tylko podpowiem, że jedna książka została wydana w Stanach Zjednoczonych, a druga została wydana w Polsce. Jaka jest różnica? Czy Państwo wiecie, dlaczego ta różnica tam jest widoczna i co powoduje tę różnicę? Słucham, są jakieś pomysły? Rozumiem, że muszę podpowiedzieć. <laughs> Myślę, że to, co Państwo widzicie, jest oczywiste. Z jednej strony do czynienia mamy z pewnym jakby symbolicznym czy przedstawieniem kreatywności, bo oto w rękach Steve'a Jobsa widzimy jakąś rozpływającą się energię, jakiś energetyczny błysk, który jest często w symbolice kulturowej traktowany jako taki zmysł innowacyjnej, symbol innowacyjnej kreatywności, rozbłysku intelektu, rozbłysku energii. Natomiast właściwie trzeba byłoby się zastanowić, dlaczego Polacy w polskim wydaniu zdecydowali się na takie ukonkretnienie tej sytuacji, czyli po prostu pokazano Steve'a Jobsa, który trzyma w rękach iPada. Ja myślę, że trochę o tym będzie prezentacja, bo te dwie okładki prezentują dwa różne podejścia do myślenia o innowacyjności. To po lewej stronie jest takim podejściem, które można było powiedzieć jest podejściem kreatora, a po prawej stronie mamy do czynienia z podejściem technokraty, czyli tam, gdzie liczy się ta idea gadżetu, czegoś namacalnego, uchwytnego. Generalnie kilka słów w ogóle o tym temacie. Tu, jak Państwo widzicie, jest taki dopisek, że jakiś czas temu takie szersze badanie było przez nas przeprowadzone na potrzeby Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, która właśnie chciała wiedzieć, co się dzieje z tą polską innowacyjnością, jakie są podłoża historyczne, jakie symbole i jaki język, jakie przedstawienia można użyć do promowania innowacyjności, mówienia innowacyjności. Więc to, co Państwu dzisiaj pokażemy, jest takim skrótem, podsumowaniem całego tego wątku i tego tematu. Oczywiście jest często tak, że w tych naszych analizach zastanawiamy się, jakie są korzenie tego, że akurat, nie wiem, w Polsce o innowacyjności myśli się tak, a nie inaczej, ale w ogóle skąd pochodzi myślenie o innowacyjności, jakie są jego korzenie.
Warto tutaj zwrócić uwagę na kilka obrazków, które pewnie niektórzy z Państwa pamiętają, ja bardziej, inni w ogóle nie pamiętają tego, czyli takie wątki, które gdzieś w okresie PRL-u pojawiały się. Może nie do końca było to pojęcie innowacji, ale było modernizacji, automatyzacji. Mówiono wtedy o tym unowocześnianiu jako mechanizacji produkcji, postępie technicznym, o wynalazczość była. Oczywiście była cała sfera poświęcona racjonalizacji, nagradzani byli ci, którzy tę racjonalizację w rozmaity sposób wnosili. Tutaj z tego okresu takie słynne czasopisma jak Młody Technik, prawda, który był znakiem takiego postępu technologicznego, nowoczesności w tym czasie, przegląd racjonalizatorski, więc tego typu tytułów. No i oczywiście wszystkim znany Adam Słodowy, który może już dzisiaj młodszemu pokoleniu mniej, ale który właśnie uczył w tym czasie młodych Polaków, co to znaczy wynalazczość, pomysłowość, racjonalizatorstwo. Oczywiście w tych filmach takich, które w tym czasie traktowały to w sposób lekki, mieliśmy przykład tutaj pomysłowego Dobromira, ale też mieliśmy tutaj zmaganie się z systemem w takich filmach jak Dom, które właściwie trochę jakby odzwierciedlają to, co się wtedy działo, czyli tego właśnie na czym, jak racjonalizatorstwo i pewne rozwiązania technologiczne wymagały niezmiernej siły i konieczności zmagania się z systemem. Koniec lat 80. i lata 90. To tak jak sobie przypominam i tak jak ta nasza analiza pewnych tekstów kulturowych pokazała, no to oczywiście zachwycaliśmy się takimi historiami jak MacGyver na przykład, który potrafił ze wszystkiego zrobić nic, w każdej...
Nie, odwrotnie. Nic z nic.
Przepraszam, z niczego zrobić coś, tak.
Coś.
Zachwycał się jakimiś takimi szybkimi pomysłami, wynalazkami. Oczywiście lata 80. i 90. to czas pojawienia się pierwszych telefonów komórkowych, komputeryzacji. Pokazywały się takie pisma jak Bajtek. Nawet pamiętam, że była dyskusja, czy Bajtek może stać się imieniem, który będzie można na chrzcie nadawać dzieciom, prawda? Oczywiście słynny zespół Sondy, pan Kurek i partner. Tak, Kamiński, dziękuję za podpowiedź.
Kamiński.
No ale oczywiście ta cyfryzacja, miniaturyzacja, która gdzieś zaczęła się pojawiać, ta koncentracja na indywidualnym odkrywcy geniuszu, tak jak oczywiście profesor z Powrotu do przyszłości. Ten wątek wtedy bardzo intensywnie się rozwijał.
No i właściwie w latach 90., w latach 2000 mamy do czynienia znowu z jakimś takim zmianą myślenia, zmianą paradygmatu, zmianą sposobu myślenia o tym, czym jest innowacyjność i wynalazczość. To, proszę Państwa, zaskakujące, że mniej więcej jakby pod koniec lat 90. zaczęła, 2000, przepraszam, pod koniec lat 2000, tam 2008, 2007, zaczęła się taka wielka historia wokół mózgu. Mózg nagle stał się jakimś kulturowym symbolem naszej niesłychanej zdolności innowacyjnej. I to właściwie te artykuły, tak jak śledziliśmy, do mózgu podchodziły na rozmaite sposoby. Traktowały ten mózg rzeczywiście, zainteresowanie mózgiem wyjątkowo w tym czasie wzrosło, czyli tym jakimś indywidualnym, intelektualnym przedsięwzięciem. Mózg stał się w ogóle jakimś symbolem takiej niesamowitej kreatywności. I oczywiście ważnym elementem w tych ideach innowacyjności, odkrywczości zaczął się pojawiać od pewnego czasu wątek teamu jako takiego zespołu, który był u nas promowany przez tam CSI, Kryminalne Zagadki i tym podobne filmy. W ogóle idea teamu jako czegoś, co ma wprowadzić, stosować nowe technologie, nowe odkrycia. Pod wpływem tego trochę w tym czasie byliśmy.
Którym?
Prawie.
O, dziękuję. W tej chwili przejdziemy sobie do tego, co nas otacza. Przy czym ta technika, przy pomocy której my oglądamy ten świat kultury, a więc wszystko to, co nas otacza, została nazwana takim systemem kodowania, czyli dzielimy sobie tę naszą rzeczywistość na takie trzy typy kodów, czyli kody rezydualne, czyli takie idee, które są w tej kulturze, która nas otacza, już takie trochę schodzące, takie passé. Obok tych idei mamy te dominujące, a więc te, które są najbardziej widoczne, intensywne, dużo się o nich mówi, a na pewno wzbudzają duże emocje. I te idee, które nazywamy też emergentnymi, a więc takie wizje, idee innowacyjności, które się gdzieś tam wyłaniają w kulturze, a ponieważ zakładamy, że kultura jest to taki zespół naczyń połączonych, w związku z tym zakładamy, że w innych obszarach kultury one też gdzieś już zakwitły i w związku z tym możemy o nich śmiało powiedzieć, że za chwilę się pojawią. Jak w tej naszej przestrzeni kulturowej myślimy sobie o innowacyjności w tym wydaniu rezydualnym? Proszę Państwa, są takie trzy kluczowe pojęcia mówiące o tej innowacyjności w kontekście właśnie przeszłym. Poprawianie, usprawnianie i dopasowywanie.
Jeżeli popatrzymy na sposób myślenia, sposób podejścia do innowacyjności w wielu obszarach, to rzeczywiście to dopasowywanie, poprawianie i usprawnianie jest na porządku dziennym. Takim, proszę Państwa, symbolem tego dopasowywania są wszelkiego rodzaju pucle, tryby, trybiki, mechanizmy, w których coś do czegoś przywiera. I bardzo wiele stron internetowych do niedawna, a także naszego zleceniodawcy tego badania, czyli Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, właśnie opatrzone było takimi trybikami. Bardzo wtedy sobie zadaliśmy sobie i tejże instytucji pytanie, jak możecie oczekiwać innowacyjności, skoro sami w tym momencie mówicie, bo jakimś językiem mówicie do tych swoich różnych klientów i tak dalej, mówicie starą ideą, taką rezydualną. To poprawianie, usprawnianie i tak dalej, to takie kluczowe idee, które w wielu miejscach są jeszcze obecne. Ale proszę zauważyć, jak często jeszcze w naszym takim języku dookoła pojawia się takie pojęcie jak dorównać do innych. Gospodarka polska ma dorównać do tej światowej. Polskie firmy mają dorównać do tych na świecie.
Cały czas jesteśmy w jakimś poczuciu gonienia, że my jako Polacy musimy tu kogoś gonić, prawda?
W jakimś gonienia, tak.
Cały czas.
Dokładnie. Takim pojęciem, które rzeczywiście też jest mocno związane z tymi ideami rezydualnymi, to jest pojęcie postępu. Proszę Państwa, kto z Państwa wierzy w postęp? Bardzo wielu z nas jeszcze wierzy w to, że gdzieś tam na końcu, że nasz świat idzie w jakąś stronę bardzo konkretną i że będzie się to wszystko pięknie rozwijało i oczywiście będzie rosło, przyrastało i tak dalej.
Oczywiście te wizje postępu bardzo charakterystyczne. Ja sam się trochę wychowałem na młodym techniku, prawda? Kiedy jako dziecko przeglądałem w szafie roczniki mojego taty, którego wtedy kolekcjonował. I właściwie cały wtedy ten modernistyczna idea jakby rozwoju polegała na tym, że przecież my się cały czas rozwijamy i dążymy do jakiejś utopijnej krainy, która właśnie będzie trochę może krainą z Google Glass <laughs> na czole, prawda? Ale też krainą, w której przy pomocy robotów będziemy rozwiązywać różne sprawy, na śniadanie będziemy jeść 3 tabletki, prawda? I będziemy jakby genialnymi w szczęściu, bez chorób, bez wojen, żyjącym społeczeństwem.
Najzabawniejsze jest to, że w momencie, kiedy Krzysztof mówi o przeszłości, ja mówię o teraźniejszości, a więc o tych ideach, które są cały czas nadal obecne. Proszę sobie także pomyśleć o tym, że takim znakiem tych idei rezydualnych jest inżynier. Inżynier technokrata, inżynier, który właśnie usprawnia, poprawia i ulepsza.
Jak przejdziemy sobie do tych idei dominujących, to zauważymy, że są takie właściwie dwie kluczowe idee. Po pierwsze, odmienność i wyjść poza dotychczasowe ramy, zmiana perspektywy. To jest to myślenie o innowacyjności, które jest dzisiaj właściwie najpowszechniej obecne. Kreatywność, nowatorskie podejście, zmienić coś, nie wiem, zobaczyć coś z innej strony, jakoś inaczej, od prawej lub od lewej, ale zobaczyć to po raz pierwszy inaczej, nie poprawić, nie ulepszyć, nie nadać temu, nie wiem, jakiś niewielki, dokonać niewielkiej zmiany. Chodzi o to, żeby zobaczyć coś na nowo, coś inaczej, w taki sposób, w który jeszcze do tej pory nikt nie oglądał rzeczy. Połączyć rzeczy dziwne albo połączyć dwie rzeczy dotychczas gdzieś tam obecne i uzyskać jakąś nową wartość, nową jakość. To bardzo istotna idea. Kolejna idea innowacyjna, czy związana z innowacyjnością, to specjalistyczna naukowość. Wiecie Państwo co, jak oglądaliśmy logotypy różnych firm, które o sobie mówiły, że są innowacyjne, to rzeczywiście takim często pojawiającym się znakiem był znak jaki? Atomu, DNA. Tak, to były najczęściej pojawiające się znaki jakichś dziwnych połączeń, molekuły.
Molekuły.
Tak, to są elementy dzisiaj, których użycie komunikuje innowacyjność. Ale także bardzo ważnym elementem jest ta humanizacja technologii. O ile w kodach tak zwanych rezydualnych, czyli tych passé, mówi się przede wszystkim o tych elementach takich jak, nie wiem, komputer jako znak w tym momencie tej technologiczności, to dzisiaj humanizacja technologii, a więc pokazywanie technologii z duszą w kontekście ludzkim, jest jedną z ważniejszych idei nowoczesności. Już nie wystarczy mówić tylko i wyłącznie o samym sprzęcie, ale ważny jest właśnie ten aspekt.
Ten tak zwany Ghost in the Machine, jak to piosenka opowiada, prawda?
Czy chciałbyś coś jeszcze dodać?
Nie, ja myślę, że o tej humanizacji technologii może jeszcze dwa słowa.
Jeszcze powiemy.
Rzeczywiście tutaj te symbole takich zhumanizowanych robotów, czyli robotów, które nagle uzyskują jakąś wyjątkową uczuciowość w takich chociażby filmach jak Wall-E, prawda? Gdzie nagle stary robocik jest znakiem jakiejś emocji, uczuciowości, czyli maszyna nabiera jakiegoś wyjątkowego kształtu. Bardzo dużo jest w tej chwili w internecie takich obrazów robotów zakochanych, robotów
Grających na skrzypcach.
grających na skrzypcach, prawda, z jakimiś uczuciami. To jest, proszę Państwa, taka symboliczna manifestacja, reprezentacja pewnego myślenia na ten temat, pewnego pragnienia, że teraz jakby ta technologia ma mieć jakiś wymiar nie taki suchy, nie taki oziębły, nie taki bezlitosny, zimny, bo to jest to niebezpieczeństwo zawsze. Jeśli o technologii mówimy, to z drugiej strony automatycznie pojawia się gdzieś takie poczucie mechanizacji, oziębłości i tak dalej. I wiele firm, wiele marek, które mówią o technologii, próbuje znaleźć tego ducha, tego, co jest ciepłe, unikalne, indywidualne w tym, żeby właśnie zbliżyć się do odbiorców, zbliżyć się do swoich konsumentów.
A ja jeszcze tylko o takiej jednej różnicy może wspomnę, tej związanej właśnie, tej, która się pojawia pomiędzy ideami rezydualnymi a tymi dominującymi. Przede wszystkim w ideach rezydualnych wynalazczość, innowacyjność była związana rzeczywiście z tym wielkim, z wielkimi ideami. To były wielkie wynalazki, wielkie sprawy, wielkie odkrycia. Natomiast proszę zobaczyć, że dzisiaj o innowacyjności mówi się jakby w dwóch wymiarach. To znaczy przede wszystkim ta innowacyjność to są te często małe działania, takie, które pozwalają właśnie wyjść z pudełka, zobaczyć coś od innej strony, lub też te działania specjalistycznych teamów, ta specjalistyczna naukowość. Ale ta innowacyjność stała się takim czymś codziennym, prawda? Czymś takim, co nabrało takiego indywidualnego wymiaru, a nie już takiego bardzo wielkiego.
Może jeszcze warto tutaj trochę powiedzieć o samym pojęciu, bo przez moment zajmowaliśmy się też, jak samo pojęcie innowacyjności funkcjonuje. I to rzeczywiście byliśmy zaskoczeni, jak ono właśnie zdominowało wszelkie obszary życia, różne ludzkiej aktywności, pomysłowości, wynalazczości. Na przykład mamy do czynienia z innowacyjnymi pieluszkami, innowacyjne warzywa się nawet pojawiły już, po prostu nie mówiąc o tych wszystkich jakby innych innowacyjnych rzeczach przez duże I. Jest wiele takich śmiesznych, zabawnych, ośmieszających, na przykład w demotywatorach historii pokazujących, że ktoś tam wymyślił większą dziurkę w rozpylaczu i to innowacja roku, prawda? Tego typu zabawy. Ale generalnie, tak jak zauważyliśmy, słowo innowacyjność dzisiaj zastąpiło słowo nowoczesność, które w latach 90. wszędzie było wstawiane. Czyli ta innowacyjność stała się trochę takim słownym fetyszem, czyli wszyscy je wstawiają, żeby dać poczucie innym, że oto jesteśmy na czasie, więc jesteśmy innowacyjni. I to nawet nie ma pokrycia absolutnie żadnego w działaniach czy w rozwiązaniach, ale każda firma, która coś wprowadza, no Czuje się w obowiązku, że musi powiedzieć że w jakiś sposób dzisiaj, że jest innowacyjna, ale to prowadzi jednocześnie do drugiej rzeczy, czyli do dewaluacji znaczenia samego pojęcia. Rozmyła się właściwie jego sensowność znaczeniowa już i właściwie tak do końca nie wiadomo, co się za tym pojęciem kryje, bo kryje się bardzo wiele, a nawet wszystko.
I te idee emergentne, czyli te, które się gdzieś tam wyłaniają i są już w kulturze obecne, czyli przede wszystkim innowacyjność jako takie zacieranie się granic. Granic pomiędzy dotychczas wyraźnie opozycyjnymi nawet obszarami, takimi jak nauka i sztuka, takimi jak natura i technologia. Nastąpiło to tak zwane krosowanie, przekraczanie i dzisiaj pytanie, które się właściwie pojawia, czy innowacyjność to już tylko technokratyczny zabieg, czy też jest w tym sporo sztuki i kreacji. Innowacyjność to także, proszę zauważyć, to też bardzo ciekawe pojęcie, ekologiczność. Dzisiaj słowo, jak używamy właśnie w różnego rodzaju opisach działalności firmy, to takim obok słowa innowacyjnym albo często jest zastępującym jest właśnie ekologiczne. Ekologiczne podejście do czegoś automatycznie powoduje, że otwiera się ta przestrzeń właśnie myślenia o tej firmie, czy o tym, co firma robi jako innowacyjności. Dużo działań, które w tej chwili się toczą, polega na, tak jak powiedziałam, tym przekraczaniu granic, czy też zacieraniu się granic. I tutaj jest przykład takiego domu, który został wybudowany, szczególnie architektura intensywnie w te obszary wkracza, czyli takiego domu, który łączy ze sobą bardzo intensywnie technologię z takim naturalnym, czy odwołaniem właśnie do natury, do naturalności, do naturalnych kształtów, naturalnych także materiałów. Obok macie Państwo także takie siedzenia w jednym z wystawianych nie tak dawno samochodów. Siedzenia, nie pamiętam, czy to jest Mercedes, czy Alfa Romeo.
Alfa Romeo.
W każdym bądź razie siedzenia zostały tak pomyślane, żeby były najbliższe oczywiście i najprzyjaźniejsze do poczucia, <laughs> ale też bardzo silnie gdzieś tam nawiązujące właśnie do kształtów naturalnych, ekologicznych, organicznych.
Organicznych takich.
Tak, organiczność to jest to właściwe słowo, którego mi ciągle brakowało.
I tak jak rzeczywiście, proszę Państwa, wcześniej mieliśmy do czynienia z tym, że te obszary były bardzo silne przeciwstawne, tak jak technologia, natura. One jakoś się bardzo mocno wykluczały. Nawet właściwie słynny film Avatar jest trochę o tej walce technologii z naturą. Z jednej strony ta technologia jest tam ukazana jako coś złego, reprezentowane przez tych ziemian najeźdźców, poprzez maszyny, poprzez nowoczesny sprzęt i wojnę, która została wytoczona tej żywej, naturalnej, prawdziwej, fioletowej planecie w której żyją te cudowne istoty w rajskiej harmonii z matką Gają, z matkiem drzewem i tak dalej. Natomiast tu właśnie widać, że coraz częściej mówi się o innowacyjności jako połączeniu tego, co opozycyjne, co przeciwstawne, co dotychczas się wykluczało. Podobnie jest ze sztuką i nauką. Z punktu widzenia takiego tradycyjnego myślenia kulturowego. To są dwie takie przeciwstawne dziedziny, dwa obszary, które jakby leżą na zupełnie innych biegunach. Natomiast
A przykładem jest tutaj designerstwo. Jak pomyślimy dzisiaj o tak zwanych rozwiązaniach designerskich, to od razu widać, że one muszą łączyć w sobie te dwa aspekty, czyli musi być to A piękne, B funkcjonalne.
Tak, nie ma designu właściwie dzisiaj.
Bez tego nie ma designu, właściwie bez tych dwóch pojęć. One są komplementarne.
Proszę Państwa, taki wniosek jakby krótki, nie wiem, czy on uzasadniony jest do końca na podstawie tego, co Państwu pokazaliśmy, ale zapewniam, że gdzieś to uzasadnienie w naszej analizie się pojawiało w jej szerszym wymiarze. To ta strzałka ukazuje pewien taki wektor przejścia, wektor zmiany, która towarzyszy dzisiejszej kulturze. Czyli z jednej strony to tak.
To, co mówiłam już, czyli z jednej strony właśnie to obecne mocno w polskiej kulturze właśnie to dążenie do poprawiania, modernizowania i usprawniania i ten kierunek zmian jest tutaj taki nakreślony, czyli jednak idziemy w stronę tego poszukiwania inności, odmienności i wyjścia poza dotychczasowe granice. Chociaż muszę Państwu powiedzieć, że bardzo smutno mnie nastroiła pewna teza, którą gdzieś znalazłam u Mrożka, który powiedział, że my Polacy mamy duży problem z innowacyjnością rozumianą w taki sposób, że trzeba stanąć przed czarną tablicą i wymyślić coś od nowa. To troszkę jest właśnie odniesienie do tego, że my tak lubimy poprawiać i raczej usprawniać i naśladować, niż tworzyć zupełnie coś od nowa.
I naśladować.
Jakiś lęk i strach, nie wiem, to już nie uda nam się o to zapytać Mrożka, ale ta myśl była interesująca.
Ale zawsze można zapytać psychologów.
No ale zawsze <laughs> można zapytać.
My jesteśmy kulturoznawcami, więc nie nas.
I kolejny punkt.
No i kolejny punkt, który też właściwie mówiliśmy, czyli te wizje przyszłości oparte na idei modernistycznego postępu, ciągłego rozwoju, poczuciu, że idziemy do przodu i rozwijamy się, kontra to, co właściwie dzisiaj się mocno w kulturze pojawia, co często jest określane w taki trochę filozoficzny sposób, postmodernistyczne wizje rozwoju, czyli jakby już brak tej wiary, że jakby cywilizacja rozwija się w jakimś wektorowym, w jakimś kierunku i gdzieś jest jakiś kierunek, w którym zmierzamy. Te wizje bardziej mówią o zmianie w ogóle, która zachodzi, przy czym ta zmiana nie zawsze musi być zmianą jakąś na lepsze. I to jest taki efekt też tego dzisiejszego myślenia.
Ten punkt, który już trochę rozwinął Krzysztof, czyli to przejście od tego myślenia o technologii jako właśnie maszynie, która staje się fetyszem postępu i to przekonanie bardzo wielu przedsiębiorstw, to było dla mnie zawsze zaskoczenie, kiedy robiliśmy analizy dotyczące akurat przedsiębiorczości, to przekonanie, że nasza firma jest nowoczesna wtedy, kiedy ma rzeczywiście dobry sprzęt, dobrą technologię, linie produkcyjne. Natomiast wydaje się, że no, świat może tak poszedł raczej w stronę bardziej humanizacji technologii.
Tak, zresztą to był jeden z problemów takich, które zgłaszała Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, mówiąc o tym, że bardzo wiele wniosków innowacyjnych właśnie polega na tym, że nie wiem, które są podpisane jako projekty innowacyjne na dofinansowanie, polega na tym, że kupimy sobie nową maszynę, prawda? Że bardzo niewiele w tym jakby procencie jest tego poszukiwania tych nowych wizji.
Dokładnie. Ciekawe, że ten trzeci punkt to trochę, przynajmniej kiedyś tak było, może już w tej chwili nie, to taka relacja, która gdzieś tam w Polsce była widoczna pomiędzy między użytkownikami pecetów a użytkownikami Macintosha, prawda? Czyli między maszyną, fetyszem postępu, a tą wygodą i przyjemnością użytkowania, która się przynajmniej do niedawna kryła właśnie
No teraz trochę tam widzimy zmianę tutaj, tak.
za Applem. A trochę widzimy zmiany właśnie.
No i ten punkt, o którym dużo mówiliśmy na końcu, więc może nie będziemy go powtarzać, czyli te przeciwstawności technologia kontra natura, a teraz mamy do czynienia z tą taką symbiozą. I można by powiedzieć, że w Starym Świecie technokrata i kreator należeli do różnych porządków rzeczywistości, lokowali się na przeciwnych biegunach, prawda? I właściwie taka teza, którą tutaj na zakończenie chcieliśmy wygłosić, że w tej zmieniającej się rzeczywistości właściwie utrzymanie tego tradycyjnego podziału na tych kreatywnych i technologicznych, czyli na technokratów i twórców, kreatorów, właściwie nie ma racji bytu, to jest niemożliwe. I ten dzisiejszy innowator, czy ta innowacja musi być zarówno mieć w sobie ten aspekt technokratyczny, jak i ten aspekt kreacyjny. Na koniec jakby pokażemy Państwu taki krótką reklamę, która już ma ładnych parę lat, ale wydaje nam się, że ona jakby fajnie oddaje ideę takiego połączenia artyzmu z jakimś takim technologicznym podejściem do rzeczywistości. To jest taki krótki filmik reklamujący BMW, który mówi o tym, jak opowiada o twórczości tak zwanego rzeźbiarza kinetycznego.
My name is Theo Jansen. I'm a kinetic sculptor. My sculptures are made of very light material and they are powered by the wind. A part of me is an engineer who wants to map the progress of mobility. Another part is an artist who wants to sculpt the air that surrounds us and give it shape. And always I strive to push the boundaries of what we know and what seems possible to us at this moment in time. The walls between art and engineering exist only in our minds. And only a few have the imagination to see beyond them.
Tak jakiś czas temu tutaj ta innowacyjność została zdefiniowana i myślimy, że ona właśnie wpasowuje się w tą taką też tezę, o której tutaj mówiliśmy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.